No dobra. Lecimy z nagraniami w końcu dla znaków ziemi. Byk, panna, koziorożec na kwiecień 2021. Rozłożę najpierw karty. Standardowo. Już lecą. Byk, panna, koziorożec. Byk, panna, koziorożec. A potem będę leciała po kolei znakami. Byk, panna, koziorożec. Byk, panna, koziorożec. Ty mam ochotę do was. Byk, panna, koziorożec. Dobra, lecimy. Koziorożec. Zakochaj się w swojej historii, czyli w tym, kim jesteś, co się ci w życiu wydarzyło, tak? Możliwości i zmiany. No i co my tu mamy? Zobaczcie, jakie piękne są te karty. Jesus, przepiękne. Strasznie mi skrzypi to. Tu jest dom, ale dom taki smutny, pusty, oderwany od rzeczywistości, nieuziemiony, tak? Bez poczucia bezpieczeństwa.
A tu jest coś, co nie jest dla ciebie. No i też nie miejsce jak dom nawet mówi, proszę bardzo. Czyli słuchajcie, to gdzie jesteście, to nie jest dobre miejsce. A do tego jest to zablokowanie jakby... W ogóle strasznie podkreśliło mi się, jak tylko ta karta wyszła, że jest ciemność. To jest tak tutaj, ciemność. I tak jak tutaj po tej stronie ciemność. To jest coś takiego, słuchajcie, że nie jesteś w miejscu, gdzie powinieneś być. To nie jest twoje miejsce, tak? A do tego jest to ta świątynia. Czyli tak jakby zadbanie o siebie. Zadbanie o swoje ciało. To może dotyczyć oczywiście tego, że doładowywujemy się energetycznie, czyli medytujemy, puszczamy światło w siebie, czyli wyobrażamy sobie, że światło na przykład wpada nam przez głowę i uziemiamy się, czyli wyobrażamy sobie, że mamy światło na stopach, które wpada do ziemi. I też odżywiamy się zdrowo. To jest dbanie o swoje ciało, o swoją świątynię, o swoją przestrzeń też, tak? O to, jak my pozwalamy innym ludziom na nas reagować, na nasze życie, tak? Zakochać się ze swoją historią. I tutaj nie wstydzić się za to, co się stało. Nie, tu mówi zakochaj się w swojej historii, pokochaj każdy moment, nawet ten najcięższy, zaakceptuj, bądź za niego wdzięczny, jakkolwiek okropny by nie był. Bądź wdzięczny, że jesteś taką cudowną osobą, że przez to przeszłaś, że jesteś tu, gdzie jesteś, jesteś taka wspaniała, tak? To jest piękne z tym ptaszkiem. Ten ptaszek mi się podkreśla coraz ciągle, cały czas, bo ja tutaj mam za drzwiami, za oknem drzewo z gniazdem ptaszka, który wysadza jajca. I tu macie też nów, który będzie, na, nie wiem, 12 chyba, ale nie wiem, czy 12, koło 12. O, możliwości i zmiany, czyli możliwość zmiany też. Coś Wam się może wydarzyć w tym kwietniu takiego, że tu będzie taka furtka, rozumiecie? Że możecie gdzieś pójść coś nowego. Też nowina, te jaskółki mi tutaj, tak? I ten nów się podkreśla. Może jakaś energia jest dla Was korzystna jakby, tak? Otwierająca coś, jakąś przestrzeń energetycznie. Możecie też oczywiście puścić intencję w nów, czyli zapalić sobie świeczkę nawet i poprosić o coś, o cokolwiek chcecie, tak? To można oczywiście zapisać też i spalić, albo można wyobrazić sobie tylko w głowie, powiedzieć w głowie, poczuć to przez serce, zapakować, wyobrazić sobie, że pakujecie to w złotą paczuszkę, wysyłacie do gwiazd, jak chcecie. Ta karta mi tutaj mówi, że to jest takie przepłukanie, takie, to bo to ona mówi o O celebrowaniu i takim połączeniu, takiej radości, takim współcelebrowaniu, tak? I tutaj mi mówi o czymś takim, słuchajcie, tak jakbyście wy w ogóle nie byli tutaj w tym miejscu, ale z drugiej strony mówi, jak ty zaczniesz nawilżać, dbać o siebie, swoją przestrzeń, nawilżać swoją, tam było nawet w którymś czytaniu, nawilżać swoją świątynię właśnie, to coraz więcej będzie ludzi przychodziło do twojego życia, którzy też będą nawilżać tą twoją świątynię w kontekście, też będą dbać o twoją przestrzeń, też będą jakby cię energetycznie doładowywać, a nie wyczerpywać, tak? Ale żeby to się stało, może musisz gdzieś odejść skądś, dlatego że nie jesteś w tym miejscu, gdzie powinieneś, nie jesteś w bezpiecznym domu, nie jesteś w miejscu, które jest dla ciebie dobre, tak? Wielkie zgromadzenie. To jest oczywiście czytanie ogólne, słuchajcie, więc bierzcie to, co wasze, zostawcie resztę. Też proponuję sprawdzić, w opisie tego filmiku jest na pewno link, gdzie można sprawdzić swój ascendent i jak to się mówi, księżyc, gdzie macie, i to też bardzo silnie wpływa często, tak, dla wielu osób na to, jak wygląda miesiąc. Możecie być słonecznym koziorożcem, ale możecie mieć na przykład księżyc w wadze, czy tam ascendent i to może być, warto też sprawdzić wtedy wagę, tak? Wielkie zgromadzenie. Wszystko składa się w całość. Przekazy intuicji, plemię duchowe. To jest takie, jakbyście byli w takiej wibracji grupy, tak? Czyli wy jesteście wśród takich ludzi, jakichś ludzi lub zostaniecie niedługo wrzuceni, którzy chcą jakby... Chociaż to nie musi być jakby materialne, tak? To może być też takie połączenie duchowe. To jest, chodzi o coś takiego, że to, co macie, czujecie, bo jeżeli wy jesteście w takim miejscu, gdzie nie jest dla was, które nie jest dla was, to wy to na pewno czujecie, tak? Więc zaufać temu, zaufać tej swojej intuicji, zaufać tej energii, którą wokół siebie czujecie. Dobra, jaka jest przestroga? Przestroga dla koziorożców na ten miesiąc. Przestroga dla koziorożców. Odwrócony król, przestroga i lekcja najważniejsza. I dodatkowo jej też chcę. No dobrze, więc przede wszystkim pamiętajcie, że jesteście zaakceptowani, zaopiekowani, co by się nie działo, gdzie byście nie byli, to jakby i tak pójdzie dobrze, tak? Czego macie się nauczyć w tym miesiącu? Bycia kimś połączonym ze wszechświatem, bycia liderem, bycia osobą, której inni słuchają, bycia taką osobą mądrą, która nie narzuca swojej woli innych, bardziej ich prowadzi, tak, niż narzuca. Ale jednocześnie przestrogą jest, żeby być w prawdzie ze sobą, żeby nie właśnie, zobaczcie, bo w normalnym znaczeniu król mieczy byłby cudowną osobą, która lubi być ze sobą, która może stroni trochę od ludzi, ale jest w prawdzie ze sobą, dba o siebie, o swoją przestrzeń, gdzie to było, proszę bardzo, dba.
A wy macie przestrogę, pamiętaj o tym. Dbaj o tą swoją przestrzeń, bądź w prawdzie ze sobą, pamiętaj o tym. Nie zapominaj, to jest przestroga, czyli skup się na tym, tak, żeby dbać o swoją przestrzeń, dbać o to, żeby być w prawdzie ze sobą, dbać o to, żeby nawilżać tą swoją świątynię, swoje ciało, swój umysł, wiecie, swoje światło, tak? I to jest tutaj wszystko, tutaj nawet nie ma więcej... A, zróbmy jeszcze jak zadbać o siebie, tak? Jak zadbać o siebie w tym miesiącu, ale też możemy zrobić jedną kartę tą. No i na dole była śmierć, zaraz zobaczymy, co tutaj będzie. No i to zmiana, no. Słuchajcie, tutaj jakby coś miało, że może wy nawet nie wiecie do końca, że nie jesteście w złej sytuacji, ale tutaj coś ja wam pokażę. Spoko. Duchowy wzrost. No zobaczcie, jaki spokojny ten łabądek i piękny. I tak samo tak jak to. Do tego wy dążycie, tak? Światełko świeci, światło. On jest ogrzany, tak? On jest zaopiekowany, on się czuje bezpieczny. On tu ma nasionka posiane już. On już tylko jakby czeka na wzrost. I na to, żeby coś się zaczęło dziać. Ta zmiana już jakby... O, pozwól jej się zadziać, tak? Jesteś zaopiekowany, pamiętaj na to. Czyli jakby coś ma się w kwietniu będzie chciało się zmienić, pozwól na to, bo nie jesteś w dobrym miejscu teraz. I właśnie nie trzymaj się może tak kurczowo właśnie tego tam, gdzie jesteś, tak? Słuchajcie, jak najlepiej zadbać dla Was w tym miesiącu? Jak najlepiej zadbać o siebie dla Was w tym miesiącu? Użyj swoich rąk, czyli zwyczajnie zajmij się czymś, albo sprzątaniem, albo gotowaniem, albo pieczeniem, albo robieniem garnków, albo malowaniem. Coś, jakieś manualne rzeczy. Skupcie się na czymś, czego robienie sprawia Wam przyjemność, takich zwykła rzecz. Może jesteście szewcem i lubicie robić buty na przykład. Serwetki, cokolwiek. Rzeźbienie. Użyjcie swoich rąk. To będzie Wam pomagało odpocząć, jakby spojrzeć. Właśnie nie czuję, spojrzeć z perspektywy bardziej tak właśnie jakby że pozwolić waszemu umysłowi odpocząć od trosk. Czuję bardziej coś takiego. Dobra, kochani, trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie. Cudownego miesiąca Wam życzę. Polubcie, zasubskrybujcie, podzielcie się z kimś, jeśli chcecie, tym filmikiem. Zapraszam na czytania prywatne. Wszystkie informacje są na końcu. Cudownego miesiąca Wam życzę. Myślę, że to będzie fajny miesiąc dla wszystkich, bo to już tak wiosna się zaczyna, nie? Zaczyna być fajniej, więcej światła, cieplej. Do zobaczenia w przyszłych czytaniach. Buziaki.